Konnichiwa! Witam w trzecim filmiku o sposobie na zapamiętanie hiragany Warszawskiej Szkole Języka Japońskiego. Dzisiaj będziemy mieli kolejne dziesięć znaków. Przed pięcioma samogłoskami A, I, U, E, O dodamy spółgłoski N i H, czyli nauczymy się sylab na, ni, n, ne, no i h, hi, h, he, ho. Dzisiaj pierwszy znak to na. Zapamiętajmy go jako namiot. Przed namiotem jest ognisko. Na to po japońsku imię. Kolejny znak to ni. Jak nitka. Tutaj mam igłę i nitkę. Ni to po japońsku dwa. Albo partykuła czasu i kierunku. Co to znaczy? Z partykuły czasu ni korzystamy, kiedy mówimy o czasie. Na przykład o drugiej albo w poniedziałek. Te wyrażenie po japońsku niji ni o drugiej i getsuyobi ni w poniedziałek. A partykuła kierunku to na przykład do szkoły albo do domu. Po japońsku gakkou ni i ie ni do domu. Kolejny znak to n. Czy znacie zwierzę, które się nazywa nutria? N pamiętamy jak nutria. Tutaj mam kapibara. Największa mysz w świecie. Nutria jest bardzo podobna do niej. Następny znak to ne. Czy znacie jak po japońsku kot? Tak, neko. Znak ne przypomina z wyglądu kota. Ne to po japońsku korzeń. Teraz mamy no. Mam dla was dwa sposoby zapamiętania no. Pierwszy to nos. Drugi to znak zakazu. Czyli po angielsku no. No to po japońsku partykuła przynależności. Na przykład na pewno znacie słowo watashi. Tak, ja. Czyli w takim razie, co to oznacza watashi no neko? Tak, mój kot. A to kapibara.
Teraz mamy H. Ja ćwiczyłem judo ponad dziesięć lat i co drugi dzień ćwiczyłem z hantlami. Co to znaczy H po japońsku? H po japońsku już zęby. Dwa razy H, H to mama. W takim razie co to znaczy H, H, H trzy razy? Teraz mamy hi. Gdy postawicie nad tym znakiem dwie kropki, to czy nie przypomina on wam uśmiechającą się twarz? Hi z kojarzeniem ze słowem chichot oraz z dźwiękiem hi, hi, hi. Hi to po japońsku ogień albo dzień. Teraz mamy H. Jak nazywa się najwyższa góra w Japonii? To Fujisan, która ma trzy tysiące siedemset siedemdziesiąt sześć metrów wysokości. Przy okazji pokażę wam kilka zdjęć, kiedy wspinałem się na Fuji. Byłem tam też kilka razy razem z uczniami podczas szkoły letniej Warszawskiej Szkoły Języka Japońskiego. Dzisiaj przedostatni znak to He. Pamiętamy to jak heksagram. Jest bardzo podobny do K, tylko jest dziewięćdziesiąt stopni obrócony. He po japońsku bąk. Dzisiaj ostatni znak to ho. Pamiętamy ten znak jako słowo hodować. Tutaj mam termometr i doniczkę i drzewo. Ho to po japońsku żagiel. To tyle na dzisiaj. Czas na powtórkę. Co to za znak? Hi, tak jest. Już zapamiętaliście w sumie trzydzieści znaków i jeszcze zostało tylko szesnaście. Niedługo zostaniecie mistrzami hiragany. Dziękuję bardzo, Dendenken. Do zobaczenia w następnym filmiku. A, bajo!